Synu, słuchaj uważnie każdego słowa, które zamierzam ci powiedzieć, ponieważ nie są to zwykłe słowa, są to nasiona życia, które dziś sieję w głębi twojego serca. Zostałeś wybrany przeze mnie, zanim jeszcze zaistniałeś. Widziałem cię, gdy nikt cię jeszcze nie znał, oddzieliłem cię, gdy wszyscy patrzyli gdzie indziej. To nie przypadek, że tu jesteś, to nie przypadek, że ta wiadomość do ciebie dotarła. Wiem dokładnie, przez co przeszedłeś. Widziałem łzy, które wylewałeś w milczeniu, widziałem noce, kiedy starałeś się być silny, ale w głębi czułeś ciężar tego wszystkiego. Znam każdą myśl, która przeszła ci przez głowę i każdą bitwę, którą toczysz w tajemnicy. Ale chcę, żebyś wiedział, ten etap, który teraz wydaje się tak trudny, to tylko tymczasowy rozdział, a nie cała księga twojej historii. To, co widzisz dzisiaj, to nie to, co przygotowałem na twoje jutro. Czujesz, że ten ciężar jest ciężki, ale ja już wykorzystuję ten czas, aby ukształtować twoją siłę, zwiększyć twoją wiarę i przygotować twoje zwycięstwo. Nie patrz na to, co leży przed twoimi oczami, jakby to był koniec. Spójrz na mnie, bo ja jestem autorem twojej historii, a ostatnie słowo zawsze będzie należało do mnie. Umiłowany synu, smutek, który próbuje zamieszkać w twoim sercu, nie pozostanie. Przemienię go w radość. Rany, które nosisz, zostaną uleczone i staną się świadectwem. Każde drzwi, które się przed tobą zamknęły, będą tylko znakiem, że mam większe i lepsze drzwi, które wkrótce się otworzą. Nie wybrałem cię, abyś przegrał, nie powołałem cię, abyś został pokonany. Wybrałem cię, abyś doświadczył zwycięstw, których nikt nie potrafi wyjaśnić, abyś pokonał to, co wydawało się niemożliwe. To, co dziś jest próbą, jutro będzie cudem. To, co dziś jest pustynią, jutro będzie kwitnącym ogrodem. Dlatego nie poddawaj się zmęczeniu, nie pozwól, aby wątpliwości ukradły ci wiarę. Bądź silny, bo ja panuję nad każdym szczegółem.
A kiedy wszystko wydaje się ciche, pamiętaj, w ciszy działam, w niewidzialnym przygotowuję i we właściwym czasie objawiam. Mój synu, spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że to wszystko było częścią doskonałego planu. Zobaczysz, że nic nie było dziełem przypadku i że nawet łzy miały swój cel. Już przeznaczyłem dni honoru dla twojego życia. Już odniosłem zwycięstwa, które zaskoczą nie tylko ciebie, ale każdego, kto kiedyś zwątpił w twoje powołanie. Więc podnieś głowę, weź głęboki oddech i zaufaj. Ta faza minie, a kiedy to nastąpi, będzie jedynie odległym wspomnieniem w porównaniu z wielkimi zwycięstwami, które wkrótce przyniosę. Jestem Twoim Bogiem i to, co obiecałem, spełnię. Ponieważ jesteś moim wybranym, a dla moich wybranych końcem jest zawsze zwycięstwo. Dziecko, chcę, żebyś zrozumiał coś, co zmieni twoje spojrzenie na tę chwilę. Nic, z czym się teraz mierzysz, nie jest znakiem, że cię opuściłem. Wręcz przeciwnie, to właśnie dlatego, że jesteś moim wybranym, wróg próbuje tobą wstrząsnąć, okoliczności próbują cię osłabić. Ale posłuchaj uważnie, to, co wróg zaplanował, aby cię poniżyć, ja wykorzystam, aby cię jeszcze bardziej podnieść. Próba, która dziś wydaje się ciężka, to właśnie ten krok, który zaprowadzi cię na poziom, którego sobie nigdy nie wyobrażałeś. A kiedy tam dotrzesz, zrozumiesz, że to nie był przypadek, nie był to zbieg okoliczności, to moja ręka prowadziła cię przez cały czas. Dlatego, moje dziecko, nie słuchaj głosu porażki, nie kurczowo trzymaj się tego, co widzą ludzkie oczy. Spójrz na mnie, bo ja jestem tym, który przemienia niemożliwe w rzeczywistość. Napisałem już nowy rozdział twojego życia. Rozdział, w którym ból ustępuje radości, gdzie brak przeradza się w obfitość, gdzie upokorzenie przemienia się w honor. Nie przeżywasz końca, przeżywasz przygotowania. A każde przygotowanie wymaga cierpliwości i zaufania.
Wiem, że trudno jest czekać, gdy burza wydaje się nie mieć końca, ale moje dziecko, żadna burza nie trwa wiecznie. Słońce znów zaświeci nad tobą, a kiedy nadejdzie ten dzień, będziesz wspominać tę chwilę nie ze smutkiem, lecz z wdzięcznością, ponieważ uświadomisz sobie, że wykorzystałem każdy szczegół, aby cię ukształtować. Zachowaj więc to słowo w swoim sercu. Zostałeś wybrany przeze mnie, a wybrani nie pozostają w dolinie na zawsze. Prowadzę ich na górę zwycięstwa. Módl się, wierz, idź dalej, nawet jeśli twoje kroki są powolne. Jestem przy tobie, trzymam cię za rękę i poprowadzę cię do spełnienia wszystkich obietnic. Przygotuj się, ponieważ faza, którą teraz przeżywasz, będzie jedynie mostem do największego punktu zwrotnego w twojej historii. A kiedy to nastąpi, wszyscy będą wiedzieć, to Pan to uczynił i było to cudowne w naszych oczach. Synu, posłuchaj uważnie. Wiem, jaki ciężar dźwigasz. Wiem, że wiele razy próbowałeś się uśmiechnąć, żeby nikt nie zauważył twojej wewnętrznej walki. Ale ja to widziałem. Widziałem, jak klękasz i mówisz do mnie cicho, prosząc o siłę. Widziałem, jak płakałeś w ukryciu, żeby nikt nie zauważył twojego bólu. Słyszałem każdą modlitwę, każde słowo, a nawet to, czego nie mogłeś powiedzieć. I chcę, żebyś wiedział, żadna z tych łez nie poszła na marne. Zebrałem je wszystkie i przemienię je w świadectwo. Ten etap, który teraz wydaje się tak trudny, będzie żywym dowodem na to, że jestem Bogiem, który dotrzymuje obietnic i zmienia scenariusze. Synu, nie jesteś sam w tej walce. Podczas gdy myślisz, że nic się nie dzieje, ja już poruszam części, których nie widzisz. Zmieniam serca, otwieram drzwi, przełamuję bariery i przygotowuję ludzi, by we właściwym czasie pojawili się na twojej drodze. Cisza, którą czujesz, to nie nieobecność, to strategia. Potrzebuję twojego zaufania, bo gdy tylko zacznę działać, wszystko wydarzy się tak szybko, że zapytasz siebie, jak to było możliwe?
I powiem, to dlatego, że się nie poddałeś, nawet gdy wydawało się, że nie masz już sił. Pamiętaj, twoja historia nie kończy się smutkiem, kończy się zwycięstwem. Ten ból, który próbuje cię dziś osłabić, będzie tą samą siłą, która popchnie cię naprzód. Zostałeś przeznaczony do czegoś większego, czegoś przekraczającego twoje najśmielsze wyobrażenia. A ja, Pan, już zaznaczyłem dzień twojego przełomu w moim kalendarzu. W odpowiednim czasie przekonasz się, że nic nie stało się przypadkiem. Więc bądź wytrwały, moje dziecko, bo wkrótce nadejdzie moment, w którym podniesiesz ręce i powiesz: warto było czekać, bo Pan spełnił to, co obiecał. Jestem Twoim Bogiem i dla tych, których wybieram, końcem nigdy nie jest porażka, zawsze jest zwycięstwo. Dziecko, zachowaj te słowa głęboko w sercu. Nie pomyliłem się, wybierając Cię. Znałem każdą słabość, każdy strach, każdą niepewność, którą nosisz w sobie, a jednak postanowiłem obdarzyć Cię powołaniem i celem, które wykraczają daleko poza Twoje wyobrażenia. Nie wybieram najsilniejszych, wzmacniam tych, których wybieram. Dlatego nie pozwól, by smutek i zwątpienie sprawiły, że zapomnisz, kim jesteś we mnie. Stworzyłem Cię, abyś przezwyciężał, i nawet ta chwila bólu przyczynia się do wypełnienia mojego planu. Nie zdajesz sobie z tego teraz sprawy, ale w przyszłości zrozumiesz, że każda trudna noc, każdy dzień zmagań był cegłą w budowie świadectwa, które wzniosę w Twoim życiu. Synu mój, wróg wie, że nie może ci odebrać tego, co ja już postanowiłem, więc próbuję zmęczyć twoje serce, abyś się poddał. Ale dziś mówię, nie poddawaj się. Kontynuuj, nawet jeśli robisz to powoli, ponieważ jestem u twego boku, a kiedy jestem, żadna przeszkoda nie jest zbyt wielka. Już ogłosiłem dni honoru, odnowy i pomnożenia w twoim życiu. Już przygotowałem spotkania, które zmienią twoją historię, okazje, które otworzą ścieżki, które wcześniej wydawały się zamknięte.
Już zesłałem na ciebie namaszczenie zwycięstwa, którego nikt nie może powstrzymać. Nadejdzie czas, i to już niedługo, kiedy spojrzysz wstecz i przypomnisz sobie ten etap po prostu jako czas przygotowań. I tego dnia nie będziesz płakać ze smutku, lecz z radości, bo zobaczysz, że czekanie było warte zachodu. Będziesz dawać świadectwo innym, że sekretem było zaufanie, nawet gdy wydawało się, że nie ma wyjścia. Więc podnieś głowę, moje dziecko, weź głęboki oddech i idź dalej, bo trudny etap dobiega końca i wkrótce nadejdzie czas tak wielkiego zwycięstwa, że wszyscy wokół ciebie to zrozumieją, to ręka Boga to sprawiła. Ja jestem Pan, Twój Bóg i już wychodzę Ci na spotkanie z Twoją odpowiedzią. Mój synu, zanim zakończę tę wiadomość, chcę, abyś wyrył to jak pieczęć na swojej duszy. Jestem wierny i spełnię wszystko, co Ci obiecałem. Bez względu na to, jak ciemna może się wydawać noc, jestem światłem, które nigdy nie gaśnie. Gdy przechodzisz przez ten etap, przygotowuję coś wielkiego, coś, co przewyższy wszelkie Twoje oczekiwania. To w tej chwili pozornej ciszy pracuję nad przywróceniem wszystkiego, co zostało utracone, nad odnowieniem Twojej siły i otwarciem ścieżek tam, gdzie wcześniej były tylko przeszkody. Zostałeś wybrany, aby być kimś więcej, niż sobie wyobrażasz, aby świecić jak światło pośród ciemności, aby być przykładem wiary i wytrwałości dla wielu. Dlatego nie pozwól, aby wątpliwości lub zniechęcenie zdominowały Twoje serce. Pamiętaj, że ja, Bóg Wszechmogący, jestem z Tobą na każdym kroku drogi, nawet gdy wszystko wydaje się przeciwko Tobie. Ocieram każdą Twoją łzę. Przemieniam każdą trudność w kamień milowy, abyś osiągnął większe wyżyny. Nie zostałeś porzucony, zostałeś przeznaczony do wielkich rzeczy. A co w Tobie rozpocząłem, dokończę, bo moje słowo nie wraca puste. Dlatego trwaj mocno w wierze, bo nadchodzi czas zwycięstwa. Wkrótce, bardzo wkrótce, ujrzysz spełnienie swoich marzeń, bo ja jestem Bogiem, który wszystko odnawia, który przemienia niemożliwe w możliwe i który spełnia swoje obietnice. Ukochane dziecko, nie jesteś sam, nigdy nie byłeś.
Jestem z Tobą teraz, jestem w Twojej teraźniejszości, jestem w Twojej przyszłości. Zaufaj mi, bo jestem wierny i sprawiedliwy. Najlepsze jeszcze przed Tobą, a ja zadbam o to, aby Twoje zwycięstwo było tak wielkie, że wszyscy Twoi wrogowie ukorzą się przed moją mocą. To obietnica Twojego Boga, Twojego kochającego Ojca, który nigdy Cię nie rezygnuje i który wybrał Cię, abyś żył życiem pełnym zwycięstwa, pokoju i radości. Trzymaj się mocno tej prawdy i przygotuj się, bo nadchodzi Twój czas chwały. Kocham Cię i to jest słowo, które zostawiam dziś Twojemu sercu. Bądź silny i odważny, bo ja jestem z Tobą aż do końca czasów.